Nóż typu neck firmy Cold Steel. Tak się prezentuje w terenie. Bardzo ładny wygląd. Złapiemy ostrość. Stal niestety nie jest to węglówka, jest to nierdzewka. Bardzo łatwo ją naostrzyć, ale też bardzo łatwo się tępi. Jak to nierdzewka. Nie jest to nóż do jakiejś ciężkiej pracy. Jest to bardziej nóż typu ostatniej szansy, ewentualnie nóż do kuchni, do jakiejś żywności. Delikatne prace w obozie. Mam cię. Nóż bardzo lekki. Chwyt bardzo wygodny. Fajnie się go trzyma w ręce. Rączka nie jest okrągła, jest tu spłaszczona. W zasadzie to jest wklęsła, co bardzo, bardzo jest wygodne przy pracy tym nożem. Okrągła rączka sprawia, że ten nóż czasami się nam obraca w trakcie jakiejś mocniejszej pracy. A tutaj trzymamy go bardzo stabilnie. Mamy dodatkowy otwór na jakiś parakord. Do noża dostajemy pochwę. Niestety bez klipsa, więc nie możemy ją prze... nie możemy przyciągnąć pasek ani, ani nic za pas. No jest to typowy nek. Wystarczy kawałek parakordu, jakiegoś sznurka. Zawiązujemy. Nóż jest naprawdę bardzo lekki, więc nosi się go na szyi bardzo wygodnie. Jest to jakiś plastik, to nie jest kydeks. Cześć, witajcie. Nóż Cold Steel Mini Neck. Jak sama nazwa wskazuje, nóż stworzony do przenoszenia na szyi.
Nóż świetnie się nada do wszelkich plecaków ucieczkowych, do wędrówek. Nóż został wykonany ze stali nierdzewnej. Jest to chiński odpowiednik naszej stali. Tutaj widać. Co za tym idzie, nie jest to nóż stworzony do ciężkiej pracy w drewnie. Raczej jego przeznaczeniem będzie kuchnia, jakaś rozpałka, delikatne prace obozowe. No i taki nóż E D C. Nóż jest bardzo lekki. Nóż możemy postawić w ten sposób. Nie jest to może jakoś przydatne, jeśli nie chcemy nim grać w szachy, no ale zawsze. Rękojeść ma bardzo ciekawe rozwiązanie. Nie jest okrągła. Z dwóch stron jest wycięta. Ma takie wklęsłe wycięcia. Dzięki temu rękojeść bardzo pewnie leży w dłoni. Można przygotować rozpałkę. Coś w tym stylu i nóż nie będzie nam się obracał w dłoni. To jest bardzo ważne. Szlif jest płaski, może wklęsły nawet, delikatnie. Nie, płaski. Agresywnie zakończony. Tak, waga. Jeszcze raz. Co to się dzieje? Waga się nam zbuntowała. Dobra, to zanim dojdziemy do wagi, zmierzymy go. Długość całkowita. No, aż mi wychodzi poza to, więc w ten sposób, poza miarę.
Długość całkowita to jest piętnaście centymetrów i dziewięć milimetrów. Długość głowni. Mierzymy sobie w ten sposób. To jest dziewięć centymetrów i cztery milimetry. Grubość w najgrubszym miejscu cztery milimetry. Czyli jest to jednak kawałek stali. Rękojeść została wykonana z twardej gumy. Korzystając z okazji, wymieniłem baterię. Jest zero zero. Zmierzymy, zważymy go teraz. dziewięćdziesiąt trzy gramy. Równe. Prawie, prawie trzy uncje. Waży ten nóż, nie jest on ciężki. Kiedy się go przenosi na szyi, praktycznie nic nie czuć. Czasami noszę go całe dni w górach, w lesie. Jest to właśnie świetne uzupełnienie plecaka ucieczkowego, ewentualnie jakiś nóż to świetne uzupełnienie dla plecaków ucieczkowych. Wykonany jest ze stali nierdzewnej, czyli nam nie zardzewieje tak łatwo jak stal węglowa. Nie musimy jakoś szczególnie o niego dbać. Może znieść naprawdę warunki polowe. Wilgoć mu nie straszna. Do noża dostajemy pochewkę. Nie jest to kydeks, chociaż go udaje. Jest to zwykły plastik, ale trzyma bardzo dobrze. Nie ma możliwości, żeby nam to samo z siebie wypadło. Naprawdę, żeby go wyciągnąć, muszę podeprzeć się kciukiem. Nóż blokuje się. Pochewka jest zrobiona w ten sposób, że blokuje nam rękojeść.
I musimy użyć trochę siły. Niestety do noża nie dostajemy żadnego parakordu, ani żadnego rzemyka. Musimy sobie sami poradzić. Jest to pięć minut roboty. Dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie. Hej.